Witam was wszystkich. To już będzie odcinek trzydziesty trzeci naszych przygód z Minecraftem. Ci, co oglądali moje wcześniejsze odcinki, już się pewnie domyślałem, gdzie ja jestem. Ci, co oglądali jeszcze te nowsze, a tych starszych nie, to pewnie jeszcze nie wiedzą. Konkretnie jesteśmy w mojej starej bazie, tak, dobra. Eee, na tej drugiej wieży teraz wyjdziemy sobie, no czyli ten mój, ten mój zamek, który mi się tak średnio podobał, a nie wiem, jak się wam podobał, mi tak średnio. Właściwie tu jest chyba galeria. No, jest. <laughs> Super. Nie, nie wiem, ja w tej grze najbardziej lubię ten obraz, ten o. Ten, tych dwóch, no. E, ale właśnie. No, mój pies. Dobra. E, konkretnie na dzisiaj mamy podróż do Netheru. Tak, dobrze słyszeliście, do Netheru, do piekieł. E, równie dobrze mógłbym mówić hell, czy jakoś tak, czy jakoś wiecie, coś innego. Nether, piekło, podziemia, podświaty, to jest też jedno i to samo, nie? E, dobra. E, konkretnie jeszcze coś stąd wezmę pewnie, bo tu okazało się, że mam sporo jeszcze najróżniejszych rzeczy. Wezmę taki żelazny kilof, e, tam wiecie, mieczyk, coś pod tyłek, jeszcze kamienia właśnie miałem wziąć. I ogólnie dzisiaj chcę zdobyć glowstone'a i netherrack. No bo tam poza tym to nie ma czego szukać, no bo jest tylko ten, ten gravel w sumie i... Nie, i jeszcze jest ten slow sand, no ale to on jest taki średni. No nie przyda mi się za bardzo na nic. Yy, chociaż miałem taką fajną pułapkę, już sobie obmyśliłem nawet. No ale to, to tak wiecie, trzeba trochę z głową to zrobić, bo to jest taka czasówka, można powiedzieć. Dobra, mm, gdzie ja to zrobiłem? O, już go słychać. Au, gdzie to jest? Jest. I teraz tak. Normal. Dobra. Czekajcie, coś się może przycina, więc zrobię krótkie cięcie. No, dobra. Włączyłem kilka pierdół, nie wiem, dobra, włazimy. Wow, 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 wow. Lubię to wchodzenie zawsze. No mój pies tutaj przeszkadza. O już? No co wy? Ała, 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 ała. No co, co, co? Ała. Wiem, że już wyłażę. Bo... A, wszedłem w lawę. Nie, poczekajcie, <laughs> muszę, bo zaraz się spalę po prostu. E, I au, gdzie ja jestem w ogóle?
Au, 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 czekajcie, przestanę się palić. I poza tym nie wziąłem zapalniczki, to jakby wyłączyły ten portal, to by kiepsko było. Sekundę. Czekajcie, <laughs> uwięzieni, czekajcie, muszę przez to przelecieć. No, dobra. Muszę iść po zapalniczkę, bo tak to <laughs> jeszcze w lawę wpaść. Wiem, tak głupio zacząłem, no ale... Jeszcze musiałem tego pisać, no ale wiem, po prostu, wiecie, się zarąbałbym i bym trafił znowu na respa i bym musiał tutaj wracać taki kawał. Czekajcie, <laughs> wszystko jest. Dobra. Mm, mam tu jakąś zapalniczkę, bo bez niej to... Au, au, au. Yy, mam, fajnie. No, teraz to można iść. W sumie żarcia też by się przydało coś wziąć, bo... Może być kiepsko. Ogólnie z tego netherracka będę chciał coś zbudować. Eee, coś jeszcze wam nie powiem co. To będzie kolejny mój punkt, moje miejsce kultu, że tak powiem. Eee, I ono będzie stał tam. To po drugie. I zobaczymy to później, co to będzie. Eee, sam jeszcze e, opracowuję plany tego jakże projektu, więc dobra, więc wchodzimy. Eee, więc na razie nie mam wszystkiego jeszcze omyślonego. Właśnie jeszcze tak wam powiem, e, takie świeżutkie informacje co do The Time'a. E, z The Time'em na razie nie kręcimy, bo, bo jest zimno strasznie na dworzu i w ogóle i tak średnio idzie wyjść, bo znowu zima wróciła. E, no i, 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 i spierdalamy stąd, póki nam portal wyłączą. Au. Au. Nie laguj się. Nie laguj się. Dobra, czekajcie tu. A, patrzcie, pochodnia. Tu byli ludzie. Dobra. Cyk, cyk. Jedziemy. Tu, tu tylko trzeba to wydobyć. W sumie i tamto, ale tamto jest tak ciężko strasznie. Ale tutaj notcha nie powinni atakować. <laughs> Nie, naprawdę, mam notcha. Patrzcie. E, tak wygląda notch. Mm, no nie widzicie teraz w zbroi, ale ogólnie, czekajcie, on ma taką pelerynkę, ogólnie łysy jest taki. Pokażę wam później, bo nie chcę się tej zbroi zdejmować jakoś. Się tutaj, wiecie, czuję nie swoją. Jeszcze te dźwięki. Jesus Christ. Ale trzeba tego wydobyć. To jest szczęście, że to się wydobywa tak cyk, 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 cyk. Że jeden kilof to trochę za mało, ale... Tam widzę glowstone'a. A tam widzę ghosta.
No i trzeba wydobyć tego dość sporo. Tam jeszcze miałem chyba takie trzy, trzy te pliczki, takie pakuneczki po sześćdziesiąt cztery czy coś koło tego. No, trochę tego mamy. Trochę, naprawdę. Cyk, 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 cyk. Tej nie będę niszczył. Niech sobie pochodnia stoi. Dobra, tu pigmeni sobie chodzą, spoko. Przydałoby się właśnie tak obudować ten portal, żeby oni go nie wyłączyły. Jakąś tutaj ogólnie bazę sobie zrobić, wiecie, coś z, z żarciem. Eee, no. Oj, sorry, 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 man, sorry. O, o. <laughs> O Jezu. <laughs> No sam mi podlazł, no. Ja pierdzielę. <laughs> Czekajcie, dobra, to ja się teraz o drodze wrócę tam do tego, zejdę do portalu, wejdę do piekła i mam nadzieję, że mnie nie zabiją i wezmę wszystko, co, co tego. Więc dobra, ja tutaj to, to ogarnę wszystko i widzimy się w piekle. <laughs> No i dla was to będzie tylko sekundka, ja tam muszę lecieć znowu. Dobra, zaraz się widzimy. No dobra, już widzę. Dobra, widzimy się pod portalem. Taki tam, wiecie, newsik, że idę. Żeby się nie nudzić. Dobra, zaraz będziemy przy portalu. Gdzie on jest? O kurde, dobra. Na dół idziemy już. O, coś się ścina znowu, jak zwykle. To ja w tym zamku mam jakieś takie dziwne lagi. Nigdzie jak w tym zamku. Dobra, o, tutaj. No i co my robimy? Co my robimy? Mam nadzieję, że mnie oni nie zaatakują, nie wiem. W zemście jeszcze, czy coś. Mój jeden, mój jeden ten, moja śmierć się na im nie wystarczy. <laughs> Dobra, zobaczymy. Mam nadzieję, że pigmeni nas nie zaatakują. No naprawdę, jak taka chmara na ciebie pójdzie, to nie ma przebacz, naprawdę, bo to... A ja jeszcze z takim mieczykiem to... A, w którą tu się idzie? O. Cicho. Jesus Christ, lecą na mnie. O mój Boże. O mój Boże. <laughs> Kurczę. <laughs> Ja pierdolę. Ja nigdy już do piekła. No sorry, ale, ale ja już do piekła nie wracam. Nie, naprawdę. <laughs> Co ja mam teraz zrobić? No. <laughs> Eee, co, co rozumiem, że go raz rypłem, nawet go nic mu się nie stało, a teraz jak tylko chcę tam przyjść po swoje rzeczy, no to, to oni mnie za tego? Kurde. No <laughs> nic, znowu tak debilnie się odcinek czuł. No bo coś, no jak tam znowu wrócę, no to znowu będzie to samo, tak myślę, więc... Przepadła zbroja, pickaxe diamentowy, znaczy ten żelazny. Właśnie dobrze, że nie wziąłem diamentowego tego. Ale do zamku wrócę tam, po, po, bo tam już, no to... <laughs> Nie wiem, jak mi to wyjdzie. Chyba tu muszę postawić portal, bo jak tu postawię, to będę dalej od tamtego miejsca ogólnie. Więc... Ee, zanim <laughs> oni mnie dogonią, no to ja może trochę tam, wiecie, wydobędę. Nie wiem. Albo nie, trzeba tam, nie wiem, z T N T pojechać na nich, rozdupcyć im tam wszystko. Ale to w sumie nie, bo wtedy wszystkie się na mnie zlecą w ogóle z całego piekła, wiecie. Dobra, e, taki krótki odcinek, bo, bo nie wiem za bardzo, co mam teraz robić. Muszę ogólnie zdobyć zaraz obsydian. Tutaj, e, zbudować portal tutaj gdzieś. Wy-, wejść do netheru i zobaczyć, co będzie dalej. Bo tamtym już na pewno nie wejdę, no bo jak tam wyjdę, to oni tam stoją, czadują na mnie, już to jest z góry. Wiecie. Czyli jutro budujemy portal tutaj, a ja lecę zaraz po obsydian. Dobra, czyli jutro się widzimy z kolejną dawką piekła. E, a na dzisiaj to już będzie wszystko, bo raczej już się dzisiaj nic nie zrobię, muszę po prostu zebrać, wiecie, tego. No cóż, pigmeni nas udupili. No dobra, no więc komentujcie, subskrybujcie, no i to będzie tyle na dzisiaj. No i do widzenia, papa, na razie, do następnego odcinka.